Kiedyś luksus znany tylko z amerykańskich filmów, dziś codzienność dostępna w samochodach, mieszkaniach, biurach czy fabrykach. Systemy chłodzenia. Obok systemów ogrzewania stały się nieodzownym elementem wyposażenia wnętrz. Za montaż i obsługę coraz bardziej skomplikowanych układów klimatyzacji odpowiada technik chłodnictwa i klimatyzacji. Ireneusz Sobolewski jest technikiem chłodnictwa i klimatyzacji w firmie Emerson Network Power.
Zaraz po ukończeniu szkoły dostałem pierwszą ofertę pracy i w tej chwili pracuję przy klimatyzacji już od 20 lat.
Arkadiusz Kopyciński zaczynał jako monter klimatyzacji. Dziś odpowiada za chłodzenie serwerowni u klienta T-Mobile Polska.
Na pewno jak byłem dzieckiem, lubiłem sobie majsterkować, tak? Lubiłem sobie coś tam porozkręcać, coś tam naprawić, zepsuć.
Marek Kalinowski jest kierownikiem operacyjnym działu serwisów Emerson Network Power.
Ja generalnie zawiaduję i odpowiadam za działalność operacyjną dwóch zespołów serwisowych w naszej firmie. Jednego, który zajmuje się klimatyzacją precyzyjną i drugiego systemami zasilania awaryjnego lub gwarantowanego.
Technik chłodnictwa i klimatyzacji montuje, konserwuje i naprawia urządzenia chłodnicze i klimatyzacyjne. Dzielą się one na dwie kategorie: klimatyzacja komfortu, służąca do schładzania biur i mieszkań, oraz klimatyzacja przemysłowa, której celem jest utrzymywanie stałej temperatury i wilgotności w pomieszczeniach z aparaturą techniczną, która może funkcjonować tylko w środowisku o określonych parametrach.
Serwis klimatyzacji precyzyjnej odpowiada za utrzymanie w należytej sprawności technicznej infrastruktury i systemów klimatyzacji dostarczanych różnym klientom w oparciu o podpisane umowy serwisowe czy umowy sprzedażowe.
Do zadań serwisu należy przeglądanie klimatyzatorów, usuwanie wszelkich awarii, jak również jeżeli są nowe dostawiane urządzenia, uruchomienia tych klimatyzatorów.
Zadaniem technika jest rozpoznanie przyczyny usterki i usunięcie jej. Do codziennych zadań pracownika serwisu należą przeglądy, konserwacje, naprawy i uruchomienia pojedynczych urządzeń lub całych systemów. W ramach standardowych przeglądów dziennych obsługa systemów chłodniczych sprawdza m.in., czy urządzenia nie zarejestrowały skoków temperatury i wilgotności poza zakres wyznaczony przez użytkownika. Serwisant współpracuje z kierownikami technicznymi, elektrykami, ekipami montażowymi i specjalistami IT w firmach, dla których wykonuje usługę.
Technik chłodnictwa i klimatyzacji łączy w swojej pracy kilka profesji.
Przy klimatyzacji trzeba się znać i na chłodnictwie, i na elektronice, elektryce, automatyce. Trzeba być bardzo wszechstronnym.
Szkoła daje wiedzę potrzebną do zrozumienia zasad działania układów chłodniczych, roli poszczególnych komponentów, sposobu sterowania. Przychodzący do zawodu pracuje początkowo z doświadczonymi technikami. Biegłość w zawodzie osiąga się po kilku latach praktyki.
Każdy system klimatyzacji jest inny. Codziennie od wielu, wielu lat spotykamy się z nowymi problemami. Trzeba rozwiązywać nowe, stawiać czoło nowym zagadnieniom.
W przypadku usuwania awarii pracuje się pod ogromną presją czasu. Wówczas ważna jest odporność na stres, jak również zdolności interpersonalne.
W momencie jakiejś awarii klient może być troszkę poddenerwowany, rozczarowany taką sytuacją i tutaj pewne cechy osobowościowe są potrzebne do tego, żeby z tym klientem można było umiejętnie współpracować i załagodzić całą sytuację, wczuć się w jego rolę, pomóc mu również i poradzić sobie w takiej trudnej sytuacji. Nie tylko pod względem technicznym.
Pracownicy firm zajmujących się obsługą klimatyzatorów większość dnia pracy spędzają w siedzibie klienta, wewnątrz pomieszczeń, jak i na zewnątrz budynku, na dachu czy na piętrach technicznych.
Może do nas zadzwonić klient albo nawet system monitoringu i zgłosić nam awarię, do której musimy pojechać w określonym czasie reakcji.
Czas reakcji określony jest w umowie z klientem. Elektroniczne baterie chłodnicze, woltomierze, amperomierze, zestaw spawalniczy to podstawowe narzędzia używane przez technika chłodnictwa i klimatyzacji. Do tej branży także wkroczyła komputeryzacja. Podobnie jak mechanik samochodowy, technik chłodnictwa i klimatyzacji posługuje się dziś komputerem podłączonym do układów chłodniczych, który diagnozuje problem, informuje o przyczynach awarii czy koniecznej wymianie podzespołu. Żeby nadążyć za rozwojem techniki, pracownicy firm klimatyzacyjnych przechodzą regularne szkolenia.
Nasze urządzenia ewoluują, tak? Rozwijają się, są coraz bardziej nowoczesne. Bez odpowiednich szkoleń produktowych, no, byśmy stracili dużo czasu, żeby poznać to urządzenie na podstawie własnych doświadczeń.
Praca z systemami klimatyzacyjnymi rodzi szereg niebezpieczeństw związanych z kontaktem z napięciem elektrycznym, wysokim ciśnieniem gazów, otwartym płomieniem podczas spawania. Dlatego konieczne jest bezwzględne przestrzeganie przepisów BHP i odpowiednie zabezpieczenia.
Mamy specjalne ubranie antyłukowe do prac pomiarowych, gdzie urządzenia są pod napięciem. Mamy specjalne ubranie do prac gorących, niepalne ubranie.